Katarzyna Bosacka ocenila chipsy z cena zwala z nóg. Katarzyna Bosacka od lat zajmuje się edukowaniem Polaków na temat zdrowego odzywiania i ekologii. Dziennikarka była związana ze stacja T V N przez trzynaście lat. Prowadzila programy dotyczące zdrowego odżywiania. Widzowie mogą kojarzyć takie tytuły, jak Wiem, co jem, Co nas truje, czy Gwiazdy od kuchni. Po dość niespodziewanym i burzliwym rozstaniu ze stacja Bosacka zdecydowała się na rozpoczęcie działalności na własny rachunek. Kanał Eko Bosacka na YouTube ma obecnie sto dziewięć tysięcy subskrybentów. Dziennikarka działa też w innych mediach, gdzie poddaje krytyce niektóre produkty. Katarzyna Bosacka wzięła pod lupę chipsy z alg. Ocenę produktu zamieściła na Instagramie. Dziennikarka zwróciła uwagę na cenę produktu. Choć paczka tych przysmaków kosztuje w sklepie niespełna osiem złotych. To jeśli popatrzeć na ich wagę, wychodzi na to, że kilogram takiej wodorostowej przekaski kosztuje, uwaga, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt złotych. Bosacka zwraca uwagę, że w opakowaniu znajduje się zaledwie dziesięć małych listków, które nawet nie stanowią jednego platka popularnych alg nori używanych do sushi. Dziennikarka apeluje, by zawsze podczas zakupów zwracać uwagę na ceny i przeliczać wszystko na kilogramy lub litry. Mam dziś dla Was przykład absurdalnej ceny produktów w przeliczeniu na jeden kilogram. Wiem, że mówiłam i pisałam o tym już milion razy, ale robiąc zakupy sprawdzajcie cenę za jeden kilogram slash jeden litr produktu. Cena jednostkowa za dany artykuł nie jest do końca miarodajna, a nie ma przecież co przepłacać, pisze Bosacka. Katarzyna Bosacka to lubiana przez widzów osobowość telewizyjna, która prowadziła kilka programów. Była ekspertka od kosmetyków, a nawet zdrowego odżywiania. Mało osób zdaje sobie jednak sprawę z tego, że prywatnie jest mama z czwórki dzieci. Od lat jest żona Marcina Bosackiego, dziennikarza, senatora oraz byłego ambasadora R P w Kanadzie. To właśnie z nim doczekała się wszystkich swoich pociech. Najstarszy syn Jan ma dwadzieścia cztery lata. Córka Maria ma dwadzieścia lat, z kolei Zofia ma siedemnaście lat. Najmłodszy jest Franek, który ma dopiero dziewięć lat.